Ostatnio obrażała się na zwierzęta odwiedzane w zoo. Od razu informuję, że moje filmy mają podpiętą taką funkcję, że nie wyrażam zgody na linkowanie moich filmów na różne strony. Więc w tym momencie jest to niezgodne, yy, niezgodne z tym, co ustawiłam w filmie, tak w roli informacji. Więc filmy mają takie y, dodatkowe funkcje podpięte jako zabezpieczenie, więc nie wyrażam zgody na przetwarzanie, umieszczanie i tak dalej, więc to tak w ogóle. Natomiast ym, oczywiście linkowanie w pozytywnym celu to wiadomo, że ym, wtedy tak naprawdę wiadomo, że taka zainteresowana strona nie reaguje, jakby to wtedy się ta kwestia rozmywa, natomiast generalnie w, w innym celu, jakby nie patrząc, jest to sprzeczne z wyborem y, opcji w filmie. Natomiast y, zastanawia mnie jedna rzecz. Y, mam wrażenie, że trzyletnie, czteroletnie dziecko, y, jak mówi, że rozumie, to chyba rozumie. Y, zastanawia mnie, co ma na celu ciągłe y, przytaczanie miałkich kwestii. I to nie szympansy. Szympansy są miałkie, tylko y, tutaj konkretnie człowiek. Y, czemu służy tak naprawdę po roku znowu, że tak powiem kolokwialnie, y, babranie się? I czy naprawdę człowiek dorosły nie ma innych rozrywek niż zająć się właśnie, niż po prostu zajmowanie się y, życiem innych? Ktoś słusznie powiedział, czemu inne kanały obsmarowywane nie reagują, bo y, nie zniżają się do takiego poziomu. Natomiast y, zastanawiające jest to właśnie, zresztą zaraz momencik, tu się zdecydowanie ta pani nagrywa szkalujące treści o youtuberach. Ktoś chyba nie do końca rozumie, co to jest szkalowanie w ogóle. Szkalowanie to jest właśnie coś, co robi narcyz z pobudek osobistych, a nie mówienie o pewnych zjawiskach. W ogóle pomieszanie z poplątaniem, ale momencik. I tutaj powróćmy do pewnej kwestii. Jeżeli dziecko mówi, że rozumie, to potem kolejnego dnia znowu odwraca kota ogonem i jednak znowu jednak nie rozumie.
Obrażała się na zwierzę-, zwierzęta odwiedzane w zoo. Pomijam miałkość tekstu i piaskownicę, ale czemu ma służyć kolejne udowadnianie, że ktoś nie potrafi trzech zdań wysłuchać z logicznym zrozumieniem? Swoją drogą hipokryzja. Z tak podaną na tacy hipokryzją spotkałam się pierwszy raz w życiu. Jak wspominałam również, ym, zastanawia mnie to, czy tam w tym gronie przyklaskiwaczy są tylko te osoby, które są u mnie przez YouTube oznaczone jako hejterzy w tej nowej funkcji, czy też, y, tam jest też ktoś po prostu, kto nie do końca potrafi zrozumieć kontekst sytuacyjny, bo w momencie, gdy ktoś mówi o wolności słowa, o klasie, o idealizmie, o tym, że mówienie o innych kanałach to szkalowanie, a jednocześnie sam to robi, to czym to jest, jak nie hipokryzją? Hipokryzją jest również serduszkowanie tego typu komentarza. Odnalazłam kanał, o którym mowa. Szczerze mówiąc, to nic ciekawego tam nie znajduję, bo pokazywanie stron z okazjami perfumowymi niczego nie wnosi do mojej chęci poznawczej świata zapachów. Serduszkowane przez ów kanał. Kolejny przykład hipokryzji. Już nie mówię o tym, jak będąc w pozytywnych relacjach z tą osobą, dostawałam wiele informacji, jak, że tak powiem, yy, wierzy w moją misję, yy, jak podziwia moje wieloletnie doświadczenie perfumowe, ogrom znanej niszy i tak dalej. Serduszkowanie tego typu treści, czyli przeklaskiwanie, że tak, ten kanał tylko nagrywa przeglądy okazji, yy, w perfumeriach. Żadnych rozwijających treści perfumowych. Oczywiście, że żadnych. Przecież nie ma serii o składnikach perfumowych. Nie ma serii o tworzeniach, laboratoriach, o wielu rzemieślniczych zapachach, o zapachach polskich perfumiarzy niezależnych, o ogromie niszy dostępnej w Polsce, niedostępnej, wycofanej, o ogromie przeróżnych innych marek mało znanych. Nie ma przecież, nie ma około dwustu odcinków nuty i motywy perfumowe. Oczywiście nie jest to jedyny kanał, który przedstawia taki ogrom mało znanych rzeczy. E, taki świat emocji perfumowych. Nie, no przecież są tylko, em, na krzyż, e, przeglądy okazji w perfumeriach. Ale przyjrzyjmy się. Seria Perfumista Artista powołaniem o składnikach, tworzeniach, laboratorium, sto trzydzieści dwa odcinki.
Ech, przyjrzyjmy się dalej. Wśród składników perfumowych pięćdziesiąt sześć odcinków. O markach zapachach z Mousse and Bar sto dziesięć odcinków. Seria Patriotyzm Perfumowy sto dziewięć odcinków o polskich twórcach. Flakoniki dziewięćdziesiąt dwa odcinki. Seria Flower Power dwadzieścia sześć odcinków. dwadzieścia trzy odcinki o marce Amouage. Poszukiwania perfumowe widzów siedemdziesiąt pięć odcinków. Marka L'Artisan czterdzieści jeden odcinków. Morze, Oceana, perfumy, a zapachy perfumy. Poszukiwania prawdy dwadzieścia sześć odcinków. Koniecznie zobacz siedemdziesiąt jeden odcinków. Przymiotnik perfumowy dwadzieścia siedem odcinków. Swoją drogą hipokryzja a propos. Ociepla swój wizerunek, pokazując zwierzątka. sto sześćdziesiąt dwa odcinki, z czego pierwsze odcinki sprzed pięciu lat. Perfumy dam, na skórze damskiej kontra męskiej pięćdziesiąt odcinków. Perfumy Alato trzydzieści trzy odcinki. Witaj wiosno perfumowo, zapachowo siedemdziesiąt siedem odcinków. Mainstream reaktywacja cyklu sześćdziesiąt cztery odcinki. Owe morze w odcinkach dwieście trzydzieści siedem odcinków. Perfumy gourmand czterdzieści dwa odcinki. Nieodżałowane unikaty i co dalej pięćdziesiąt dwa odcinki. Przeglądy perfumowe prawie dwieście odcinków. Cykl święta i zapacha perfumem dwadzieścia osiem odcinków. Perfumy dla mężczyzn prawie siedemdziesiąt odcinków. Małe znane marki perfum aż czterysta czterdzieści odcinków. Dla miłośników danego zapachu siedemnaście odcinków. Dla miłośników mocniejszych zapachów trzysta czternaście odcinków.
A propos jeszcze Animal, jeszcze jest seria Afrykarium, nie zapominajmy, czterdzieści jeden odcinków. I uwaga, niszowe marki perfum, ponad osiemset odcinków. Mainstream różne, ponad sto sześćdziesiąt odcinków. Pierwsze wrażenie perfumy, prawie, oj, prawie, prawie, ponad trzysta odcinków. Ciekawe połączenia, prawie trzydzieści odcinków. Szafa perfumowa sto dziewięć y, odcinków. Recenzja zapachów prawie dwieście odcinków. To nie, budżetowe perełki zapachowe prawie dwieście, nie no, sto pięćdziesiąt pięć odcinków. Nuty y, i motywy perfumeryjne trzysta dwadzieścia odcinków. Tylko przeglądy okazji w perfumeriach. Odkrycia zapachowe dwieście dwadzieścia cztery odcinki. Zaserduszkujmy komentarz, który jawnie pokazuje hipokryzję względem informacji kierowanych do mnie rok temu. Dzienniczek perfumowy prawie czterysta odcinków. Cykl jesienny dwadzieścia pięć odcinków. Nie bez powodu nazwa mojego kanału to jedyne miejsce z ogromem niszy na polskim YouTubie. Nawet ostatnio, oprócz przeglądów, yy, oprócz przeglądów yy, okazji w różnych miejscach perfumowych, naprawdę trzeba być wybitnie niespostrzegawczym, żeby zauważyć, yy, już mówię ile dokładnie, dwadzieścia osiem odcinków yy, marek mainstreamowych przeglądów. Tu mamy dwudziesty piąty odcinek i wszelkie inne. Zapachy Endorfina. O zapachu Signature Royal. Marce Dolce and Gabbana. Wszystko w przeciągu ostatnich kilku dni. Yy, nie tylko przeglądy marek mainstreamowych. Ile omówionych motywów wiosennych. Na przykład. Jak to zrobić, żeby tylko tytuł od razu wchodzi w film. No ale dobrze. Motywy wiosenne. Tu mamy tę cielesność, niewinność, miękkość, czystość. trzydzieści pięć tysięcy poznanych zapachów. Nic nie ma na kanale, tylko przeglądy okazji na stronach perfumerii.
Nawet